Jak zwykle, nie? Człowiek chce iść, coś opowiedzieć, a cały dzień leje. No po prostu nic ino, tylko se w łeb strzelić. A chciałem wam opowiedzieć o takim fajnym temacie. Znaczy opowiem wam o nim tak czy siak, nie? Tylko że... Cześć widzowie, wybaczcie, że ostatnie filmy na tym kanale pojawiają się troszkę rzadziej, ale mam dużo roboty, a dzisiaj startuję do was z pewnym tematem, który obiecałem, że wam opowiem, ale najpierw muszę pojechać zmienić opony i jeszcze się w ogóle pochorowałem, czajcie? Najgorzej. Cięcie. Okej. No ale dobra, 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 ładne kadry. Przejdźmy w końcu do meritum odcinka. W poprzednim filmie, który mm, nagrałem na temat vespa mandarinia, czyli szerszenia azjatyckiego, powiedziałem wam, że można by e, nagrać coś o tej rzekomej inwazji mm, szerszeni azjatyckich na Europę. I o co chodzi, czy te szerszenie są jakoś niebezpieczne dla ludzi, czy mamy się czegoś obawiać, uciekać, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. No i dzisiaj właśnie o tym sobie porozmawiamy, ale zanim przejdę do omawiania, o co chodzi, to może nakreślmy sobie w ogóle całą sytuację, czyli w tym odcinku poruszamy się wokół rzędu błonkówek. Błonkówki, czyli no, błonkoskrzydłe z łaciny Hymenoptera, to jest rząd owadów, wśród których mamy między innymi rodzinę Vespidae, czyli rodzinę osowatych, w której jest podrodzina Vespinae, nazwalibyśmy to po polsku, nie wiem, osy. No i ta podrodzina ma w sobie cztery rodzaje, czyli tam jest, wiecie, prowespa, jakaś dolichowespula, vespula i jest właśnie vespa. Vespa, która w Polsce funkcjonuje pod nazwą szerszeń, tak? Vespa to jest jakby łacińska nazwa rodzaju, do którego należy tam około dwudziestu, dokładnie chyba dwadzieścia dwa gatunki szerszeni, które są rozsiedlone praktycznie po całym świecie, no nie licząc Antarktydy, tak? Tam szerszeni nie ma. I praktycznie gdziekolwiek nie usłyszymy tej nazwy, czy to będzie Polska, gdzie jest nazwa szerszeń, czy to będzie, nie wiem, Wielka Brytania, gdzie jest nazwa hornet, tak samo w U S A, czy to będą Włochy, gdzie po włosku to jest chyba larghezza szerszeń, nie? Czy to będą Niemcy, gdzie tam jest Breite bodajże. To wszędzie w tych krajach, czy gdziekolwiek indziej, szerszeń kojarzy się źle, tak? Ma dość nieprzychylną opinię, jest uważany za wrednego owada, jadowitego, żądlącego, w ogóle najgorsze zło na tej planecie.
Panie, idź pan w
No i poniekąd niektóre gatunki faktycznie bywają agresywne, tak? No i to są owady, które ogólnie kojarzą się raczej ze złymi rzeczami. Czy tak faktycznie jest? Słuchajcie, według mnie, tak moja szczera opinia, jest taka, że osy są gorsze. W sensie osy typu osa dachowa, takie te mniejsze, bardziej wredne owady czarno-żółte, są dużo gorsze niż szerszenie. Serio, jak się do szerszenia nie podejdzie, to on nic nie zrobi.
I szerszeń jest naprawdę dużo spokojniejszym owadem niż taka osa dachowa, czy osa pospolita, czy osa saksońska. No ale dobra, to nie o osach dzisiaj mówimy, czyli już mamy pewne pojęcie, wokół jakich owadów dzisiaj będziemy mówić, tak? Mówimy o szerszeniach, o szerszeniach azjatyckich, o osach, żądlą jadowite, ble i fujka, tak? Ale jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, o której muszę powiedzieć, która jest w zasadzie dość prozaiczna i każdy o tym wie. No bo tak, jak mamy jakieś zwierzę, dajmy na to tygrys bengalski, nie? No dobra, może tygrys bengalski to już jest, to jest zły przykład, bo to już wchodzimy w rangę podgatunku, to jest jakby szczebelek niżej w tej drabinie, ale lew, o, lew afrykański, słuchajcie. Lew afrykański to jest duży kot, który występuje w Afryce. I lew afrykański to jest jedyny zwierzak, którego będziemy nazywali lwem, prawda? Nie ma żadnego innego kota, którego możemy nazwać lwem. Tak samo to się dotyczy tygrysa, tak? No mamy tygrys, wiemy, że to jest duży kot, pomarańczowo-biały w czarne paski. Proste. Mamy oczywiście tam podgatunki, tak? Tygrys bengalski, tygrys, nie wiem, tam sumatrzański, chyba jakiś tygrys syberyjski, ale to nadal jest jeden i ten sam gatunek. I zazwyczaj jest tak, że do jednego gatunku zwierzątka pasuje jedna nazwa, no naukowa to wiadomo, ale jedna nazwa, mm, znaczy naukowa wiadomo, jedna nazwa naukowa obowiązująca, która może mieć synonimy, ale które już wyszły z użycia. Natomiast w tym nazewnictwie potocznym, czyli w języku polskim, włoskim, hiszpańskim, no też się tak zdarza, że zazwyczaj mamy jedno zwierzątko, które ma przypisaną jedną nazwę, bądź na przykład dwie nazwy, które są synonimami, których używamy zamiennie. I tu przypominają mi się na przykład lekcja matematyki, gdzie to jest jakby no odwzorowanie funkcji, tak, zbioru, że mamy zbiór zwierzątek i do tego zbioru zwierzątek przyporządkujemy jedną nazwę, bądź tam dwie nazwy. Ale już w drugą stronę to nie może działać, czyli jedna nazwa nie może pasować do dwóch zwierząt, bo to będzie powodowało problemy i mniej więcej takie problemy, jakie, e, jakie będą we wnioskach dzisiejszego odcinka. I w tym podwójnym nazewnictwie, słuchajcie, tkwi cały sęk, dlaczego ludzie panikują, że szerszeń azjatycki nawiedza Europę. I w końcu możemy przejść do tej głównej, głównej części, czyli opowiedzenia, o co chodzi z tymi szerszeniami. No bo tak, szerszeniem azjatyckim generalnie powinniśmy nazywać tylko i wyłącznie vespa mandarinia. To jest ten ogromny, gigantyczny szerszeń, największy z całego rodzaju, najbardziej jadowity w przeliczeniu na żądło, tak, czyli największą ilość jadu posiada. Też szerszeń występuje tylko w Azji, Azji Południowo-Wschodniej, Azji Wschodniej, no tam jeszcze niektóre e, osobniki zostały odkryte na przykład na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Ten szerszeń występuje też w Indiach, no i on sobie tam zasiedla te rejony. To jest szerszeń azjatycki. I cały problem polega na tym, że dzięki działalności człowieka, tak, człowiek pomógł pewnemu gatunkowi szerszenia właśnie z Azji przemieścić się do Europy. To był chyba transport ceramiki, nie? Po prostu jakaś ilość osobników przedostała się do Europy. No i wiadomo, że jak w Europie się coś pojawi i coś zaczyna być inwazyjne i złe, no to nazywamy to azjatyckie, nie? Proste. Przykład? Biedronka azjatycka, czyli Harmonia axyridis, która wypiera nasze biedronki i jest no taka agresywniejsza niż nasze biedronki, nie? Tam różne dziwne rzeczy, jest jej bardzo dużo.
Nazwaliśmy ją biedronka azjatycka. Dalej, słyszałem, że na przykład Cydalima perspectalis, czyli ćma bukszpanowa, jest nazywana ćmą azjatycką. No, nie wiem, dziwna w ogóle nazwa dla mnie, ale jakoś tak się właśnie przyjęło, że wszystko co złe to azjatyckie. Więc jak jakiś nie wiadomo jaki gatunek szerszenia przybył do Europy, no to wiadomo, że zyskał miano, szczególnie w Polsce, nie, gdzie mamy taki kraj absurdów, zyskał miano szerszenia azjatyckiego. Czym jest ten szerszeń? Słuchajcie, tym gatunkiem, który został zawleczony do Europy, jest Vespa velutina. To jest kompletnie inny gatunek niż ten największy, najbardziej jadowity szerszeń Vespa mandarinia, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Vespa velutina jest dużo mniejszy. Jak wygląda, no to tu będą się oczywiście przebijać obrazki. Niestety nie pokażę Wam, jak wygląda prawdziwy osobnik. Będę mógł to zrobić dopiero za jakieś dwa tygodnie, kiedy taki osobnik do mnie dotrze. Spreparowany, wtedy będę mógł Wam go pokazać przy obiektywie makro. Vespa velutina przybył do Europy tam około dwa tysiące czwartego roku, czy tam wcześniej troszkę. No i jako że on żyje w tej tam Azji Wschodniej, południowo-wschodniej, to jemu jakoś te warunki we Francji, bo o Francji właśnie mówimy, o tym kraju, do tego kraju się dostał i to bodajże było w porcie w Bordeaux, do portu w Bordeaux się dostał jako pierwszy. Jakoś mu te warunki we Francji przypasowały, no i zaczął się w tej Francji rozprzestrzeniać. Tym samym stał się gatunkiem inwazyjnym. No i już teraz jest we Francji, zanotowano go w Belgii, zanotowano go w Hiszpanii, we Włoszech, jakieś tam stanowiska też izolowane ma w Wielkiej Brytanii, ponoć w Niemczech też. No i według mnie jest kwestią czasu, kiedy ten szerszeń faktycznie w Polsce też się osiedli, tak? Czy należy panikować? Przede wszystkim nie. Słuchajcie, Vespa velutina to jest oczywiście nowy gatunek, znaczy jest, będzie, być może, nowy gatunek w naszej faunie. Jest to szerszeń, czyli owad należący do rodzaju Vespa. Jest to owad jadowity, owad posiadający żądło. Oczywiście żądło posiadają tylko królowe i robotnice, tak, czyli no samice, samce nie posiadają, e, czyli trudnie. No i czy należy się go obawiać? Chodzą jakieś pogłoski, które są szeroko rozprzestrzeniane przez media, że Vespa velutina uchodzi za jakiegoś dużo agresywniejszego szerszenia niż na przykład nasz rodzimy Vespa crabro. Czy to jest prawda? No, z tego co czytałem, jakieś naukowe opracowania o ich inwazyjnym wpływie stwierdzają, że raczej to jest nieprawda, że ten szerszeń generalnie nie różni się zarówno agresją, jak i potencjalną siłą jadu od naszego szerszenia, czyli szerszenia europejskiego, czyli Vespa crabro. Czy należy się go zatem obawiać? No, w pewnym sensie jakby tak, nie? No bo jednak jest to zwierzątko jadowite, jednak alergicy mogą mieć problem, jeśli takie zwierzę ich ugryzie, tak? Taki owad. No ale też naprawdę nie ma co siać paniki, to jest taka sama sytuacja jak z kolczakiem zbrojnym, gdzie jakaś tam radna wszczęła alarm, że, że jej córkę pogryzł super jadowity pająk i że należy uważać i że hur, dur, nie wiadomo co się dzieje. No, no bez przesady ludzie, tak? To jest tylko owad. Inwazyjny, inwazyjny. To na szczęście, wiecie, gorsza już wydaje mi się od szerszenia tego Vespa velutina jest naprawdę ćma bukszpanowa, czyli Cydalima perspectalis, bo ona no, powoduje straty w bukszpanach i to już jest przypał taki konkretny. Takie Szerszenie to no, poza sporadycznymi przypadkami użądleń, myślę, że nie spowodują jakichś większych strat w ekosystemie. No wiadomo, jest to gatunek inwazyjny, niepożądany, tak? On może na przykład, nie wiem, wyprzeć nasze szerszenie, co pewnie wielu ludzi by ucieszyło, chociaż z drugiej strony na ich miejsce wejdzie nowy gatunek, który jest de facto praktycznie tym samym, tylko że no innym gatunkiem, tak? To jest, są, to są kuzyni. E, dobra, bo już straciłem wątek. No, myślę, że czas na podsumowanie. Słuchajcie, nie ma co panikować. Naprawdę. Tak, mamy w Europie inwazyjny gatunek szerszenia. Nie, nie jest to szerszeń azjatycki, to jest nazwa, która jest używana błędnie. Szerszeniem azjatyckim, takim prawdziwym, jest vespa mandarinia i tego się trzymajmy. Po prostu, nie wiem, jakaś taka nagonka medialna na szerszenie azjatyckie, czy na wszystko co azjatyckie w formie owadów jest propagowana i nagle ludzie zaczęli nazywać vespa velutina szerszeniem azjatyckim, gdzie on tak naprawdę z szerszeniem azjatyckim wspólnego nic nie ma. Jest to gatunek, który, który według mnie nie posiada polskiej nazwy, bo mnóstwo owadów nie posiada, większość owadów nie posiada polskiej nazwy, bo polskie nazewnictwo jest bardzo no, ubogie i, i praktycznie nie sposób jest stosować tego nazewnictwa przy takim ogromie gatunków owadów, jakie mamy. Mamy ponad milion gatunków owadów opisanych. Nie, no nie ma opcji, żeby to wszystko nazwać po polsku, tylko te owady najbardziej znane mają tam te swoje polskie nazwy przypisane, które i tak są nazwami no, takimi, których praktycznie się nie używa, przynajmniej ja na przykład nie używam. Więc szerszeń azjatycki w przypisaniu do vespa velutina jest po prostu nazwą błędną. I jak tam słyszę jakieś pogłoski, że szerszeń azjatycki w Europie i mordercze szerszenie i trzeba uciekać i ojej, ojej, no to trochę już staram się naprostowywać te informacje, nie wiem czy tam w komentarzach, czy co, na spokojnie, bo po prostu y, potem zacznie się panika, jak w przypadku kolczaka zbrojnego. No i tak to wygląda, tak ma się sytuacja z tymi właśnie niesamowitymi, niesamowicie groźnymi szerszeniami w Europie. Mam nadzieję, że ten odcinek przyda się Wam, że już będziecie wiedzieli, o co chodzi z tą inwazją, która faktycznie de facto ma miejsce, ale nie jest to inwazja tego największego szerszenia, o jakim trąbią media, bo właśnie to jest ciekawe, że te artykuły, które są pisane na podstawie tej inwazji, czyli że mordercze szerszenie, coś tam ten, to opisują tę historię, którą ja wam opisałem, czyli tę historię prawdziwą, tak, że jest vespa velutina, że to nie jest ten największy i tak dalej, i tak dalej. Ale wiele z tych artykułów, pierwsze zdjęcie, które ujrzycie, to jest szerszeń azjatycki, ten największy, nie? Jakby co ma piernik do wiatraka? Dlaczego to zdjęcie pokazują? To jednak jest, większość osób jest wzrokowcami, to działa na ludzi, nie? To działa na ludzi i potem takie ploty niefajne się tworzą. Także nie twórzcie plotek i z tą myślą was zostawiam. A ja zabieram się za montaż właśnie tego odcinka, który oglądacie. No i widzimy się w następnym odcinku. Myślę, że możemy zrobić jakieś karmienie. Tak, karmienie ptaszników, dawno tego nie było na moim kanale, a to wiecie, to jest po prostu łatwe do oglądania, łatwe do montażu, e, trudniejsze do nagrywania, no ale no już nic. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia i cześć!